Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny odcinek z serii Call of Duty dwa. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku ukończyliśmy rozdział pod tytułem D-Day, a teraz zaczynamy tak naprawdę już przedostatni rozdział kampanii amerykańskiej i oczywiście tej serii, czyli Wzgórze czterysta. No, oczywiście też wam powiem na start, że jeśli to będzie długa misja, to tak naprawdę zrobimy tylko w tym odcinku jedną misję, a jeśli to będzie krótka misja, to postaramy się zrobić tutaj dwie misje w ciągu odcinka. Ponieważ ja mam troszeczkę mało czasu ostatnio, więc też muszę tak się jakoś postarać, żeby wyrobić się z czasem. No ale dobra, tak jak mówiłem, zaczynamy oczywiście naszą rozgrywkę, czyli pierwsza misja z tego rozdziału to jest Bergstein. Oczywiście, tak jak pamiętacie, cały czas gramy na normalnym poziomie. No, no to zaczynamy naszą rozgrywkę. I to jest oczywiście czterdziesty czwarty rok.
December seventh, nineteen forty-four. Allied forces cross the border between Belgium and Germany, encountering heavy resistance near the town of Bergstein. Towering over the small town is Hill four hundred, providing German artillery spotters with a perfect view of Allied forces for miles in all directions. Devastating artillery barrages directed from the summit inflict numerous losses upon the Allies. Now the U S second Ranger Battalion prepares to capture the hill and deny its use to the Germans.
Tak więc tak to wygląda i jednak to jest, to są obszary Niemiec, bo Bergstein to, nie wiem czemu mi się wydawało z Luksemburgu, to znaczy na Luksemburgu są jakieś tam malutkie miejscowości, albo na przykład w Belgii, ale jednak Bergstein to są obszary Niemiec, czyli tutaj Niemcy już będą zaciekle bronić swojego obszaru. No i dziwne, że oni tutaj stosują osiemdziesiątki ósemki, bo Niemcy też mieli inne działa, które stosowali szeroko, czy też działa samobieżne, jak na przykład Hummel, czy tam też e, Gridę. To były właśnie te działa samobieżne. Czy na przykład jakieś sto piątki też uży-, używali. Ale tutaj osiemdziesiątka ósemka, no, no dobra. Może po prostu też twórcom Call of Duty dwa nie chciał się projektować innych modeli. Chociaż w przypadku D-Day to tam by inny model działa. No ale dobra.
Listen up. Battalion wants us freezing our asses off on top of that hill by the end of tomorrow. But first we gotta kick Jerry out of this cute little town. On me!
Eee, takie karabiny mam. No niby nie są złe, ale mogą być lepsze.
Okay, I'm with you. Eat this, Jerry! Man down!
Co miałeś? O Jezu, granat.
Kraut! Near the barrel! Out front! Private! Hey, cover me! I gotta reload! Ground infantry! On the first floor! Take out their infantry!
Jezus, moja granat.
Dobra, spróbuję się przedostać tutaj.
Private, keep it covered!
No, idealnie.
I gotta put in some more rounds!
Teraz tutaj wchodzimy. Halo?
Move out! Bottom floor! Hey, Fritz! Your sister said to say hi! This house is clear. Move on to the next one.
Mówicie, że czysto? No dobra.
Kraut! Up on the second floor! Open fire!
Okej, nie ma tutaj. O, zabiliśmy go na strzała. Ciekawe.
German troops! Bottom floor!
O, jeszcze żyjesz.
Throwing a grenade!
Granat.
Enemy troops up on the second floor! Left side!
Dobra, udało się. Idziemy, idziemy.
Come on, let's go!
O, wino. E, fajnie. Fajny efekt.
Ground infantry! Up on the second floor! Right side!
Zobaczmy drugie piętro szybko.
House cleared! Let's go!
A, dobra, dom czysty.
Private, get the thirty cal set up in that window! Lay down suppressing fire! Infantry! On the first floor! Left side! Try to hit him through the smoke! Jerry's making a break for it! Over to the east! You got it, sir! Enemy down! Jerry's! Near the sandbag! Out front! Put down suppressing fire!
No troszeczkę strzelam na ślepo, ale może coś tam trafię. I tak trzeba poczekać, jak dym z... zejdzie.
German infantry! Up on the top floor! Left side! Sarge, reloading! Keep the krauts off my back, will ya?
O, i proszę bardzo.
Enemy infantry! Ground floor! Left side!
Ktoś tam biega jeszcze. I na dole też. Już, koniec? Dobra, idziemy tam. Jak chcesz, to możesz rzucić na te działko. Znaczy L K M.
Sarge!
L K M? Nie, C K M. Już bardziej C K M. Jezus, panie! Ty cholerny sz-, szwabie.
Dobra. Gra została zapisana, czyli co? Ten budynek jest czysty? Możliwe. Ale chyba to nie.
Stick with me! Okay, I'm with ya! Okay, we cleared this house. First squad! Regroup at the roadblock!
Co to przenika? No cóż, no szkoda. Ale dobrze, że rzuciłem granat chociaż. O tyle dobrze. To się to opłaciło.
All right, this road's blocked off. We're gonna have to cut east. Let's go!
Na wschód. O Jezus moja, artyleria. Cóż, wzgórze czterysta się odezwało.
That's one less Kraut to worry about! German infantry! Over by the sandbags! Out front! Private, take cover!
Do przodu, do przodu. No, czysto jest tutaj. No to fajnie. A, wymienię sobie broń przy okazji.
More Krauts in that house to the east! Taylor, move up! Use your grenades and clear that house room by room! Go!
Ja cię dam postrzelać. Ktoś jeszcze? Kurde, sporo ich tam jest. O, piwnica. I tutaj granaty dymne, których prawie nie używam w tej serii. I trochę amunicji.
Enemy down! On me!
No to fajnie.
Bewegung! Drop down!
Dobra, budynek czysty.
Good work. Now let's head north to those enemy mortars.
Idziemy po załogę moździerza. Dobrze, tam, dobrze idę? Bo tak trochę mi się wydaje, że jednak nie. Gdzie ja mam pójść? Bo tutaj jest pole minowe. Tędy? A, okej.
Lopez, stick with me!
Okay. O, pancerz. Chyba trzeba wejść na górę. O Jezu. Znowu pancerzek?
Enemy down!
Znowu.
Cover me!
Tylko co waliłeś? Aha. No dobra. Ja sobie wezmę na wszelki wypadek. Nigdy nic nie wiadomo. Tutaj nie warto używać pancerzeka, wystarczy chyba wysadzić.
Listen up. We gotta clear this house.
Jasne. A muszą głośno gadać tam w środku.
On my command, kick open the door and frag those krauts. Ready? Now! Stay close! Let's go! Go, go, go!
Skubane.
Dobra, czysto jest.
Kraut mortar in the churchyard! Silence those mortars! We gotta clear that church! Taylor, take point!
Jak patrzę na tę długość tego odcinka, raczej tej misji, to chyba zrobimy raczej tylko jedną misję w tym odcinku.
Corporal Taylor, take out that Panzerwerfer! Let's move! All right, move in! Secure the church!
Amerikanische Infanterie! In der Nähe dieser Kisten! Feuer auf die Truppen konzentrieren!
Mann am Boden! German troops! By the supply crates! To the left! Private! Hey, cover me! I gotta reload!
No, oficjalnie chyba kościół został zajęty.
Let's go! All right, fellas. We're gonna dig in and wait for the rest of the company. Watch for a counterattack. That hill to the north is crawling with Krauts. Tomorrow morning, we're going up there to clean them out.
O, jeepy.
Third squad, spread out! I want the thirty cal right over here! Put some guards on the intersection! Search those bodies for intel!
High up the flanks!
Private! Let's check out that roadblock! Follow me!
No, także... No trochę, może nie aż taki specjalnie długi odcinek, no ale jak mówię, ja nie mam aż tak dużo czasu, dlatego zrobiłem w tym odcinku tylko jedną misję. Mam nadzieję, że mi wybaczycie za tą jakby... No, zbyt krótki odcinek. No ale dobra. Mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał, a jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę i komentarz. A jeśli się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba, a przy okazji dzwoneczek, abyś był na bieżąco. Także trzymajcie się do następnego. Do zobaczenia. Cześć.